Twoja misja – wyeliminować niedoskonałości.
Mam niezawodną broń.
Pure Zone L'Oréal Paris. Pierwszy program długotrwale oczyszczający. Raz, dogłębnie oczyszcza. Dwa, zwęża pory. Trzy, kontroluje błyszczenie.
Błyszczenie pod kontrolą. Zatkane pory unieszkodliwione. Niedoskonałości wyeliminowane. Misja zakończona.
Pure Zone L'Oréal Paris.
Ponieważ jesteś tego warta.
Z głęboko palonych ziaren powstaje kawa Maxwell House. Jej sekret to niepowtarzalny aromat i bogaty smak. Smak, który inspiruje i pobudza wyobraźnię. Maxwell House. Spraw, by każdy dzień był dobry do ostatniej kropli.
Koniec z życiem na kredyt!
Wygrałeś na loterii.
Lepiej! Zostałem bulionerem! Teraz mam dwa tysiące co miesiąc przez cały rok!
Roczne pensje po dwadzieścia cztery tysiące złotych jeszcze czekają. Kup buliony Winiary i wygraj!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakieś darmowe godziny podobno są.
Tak, w weekendy wieczorami.
Ale co ja z tymi godzinami zrobię?
No, może pan rozmawiać, śpiewać.
Ale co na przykład?
W nowych taryfach Plusa nie zapłacisz nic za godziny rozmów wieczorami i w weekendy.
Zrzucasz kilogramy? Przybierasz. Znów zrzucasz i znów przybierasz. Niezbyt to rozsądne. Utrzymać linię to najlepsze rozwiązanie. Dlatego wybrałam Nestle Fitness. Chrupiące płatki z pełnego ziarna pszenicy bogate w witaminy. Nestle Fitness pomaga mi osiągnąć i utrzymać idealną dla mnie linię. Nestle Fitness. Linia, z którą czuję się najlepiej. Nowa receptura Nestle Fitness. Twoje płatki teraz jeszcze smaczniejsze i bardziej chrupiące.
Panie Kowalski, dwa procent to wszystko, na co może pan liczyć. A jeżeli ruszy pan, panie Kowalski, pieniądze przed terminem, <laughs> to straci pan wszystkie odsetki.
Co powinien zrobić Kowalski? Sprawdź w poniedziałek w dowolnej gazecie.
Twoje danie w nowej wersji. Uncle Ben's. Codziennie odmiennie. Kup sos Uncle Ben's i odmień swoją kuchnię. Do wygrania kuchnia Twoich marzeń i jedenaście tysięcy innych nagród. Szczegóły w sklepach.
Co za spóźnienie? To jest! Kowalski!
trzy, jedenaście, piętnaście, osiemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery.
Co?
To, że teraz to mi to lotto.
Chcesz zmienić swoje życie? Zagraj w Dużego Lotka. W każdą środę i sobotę miliony do wygrania. Duży Lotek. Zmień świat na lotto.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, kochanie.
Masz taki mięciutki sweter.
Rzeczywiście, to kaszmir? Nie, to nie kaszmir. Wyprałam go w nowym Perwollu Balsam Magic z ekstraktem z włókien kaszmiru.
Który pielęgnuje wełnę i delikatne tkaniny lepiej niż zwykły środek do prania. Poczuj i zobacz różnicę.
Baranek też chce być taki mięciutki.
Nowy Perwoll Balsam Magic z ekstraktem z włókien kaszmiru.
Dobranoc, kochanie.
Dobranoc, mamusiu.
Jeśli chcesz, żeby czarne pozostało czarne, używaj Perwoll Black Magic ze specjalnym Black Fix. Czarne pozostaje czarne, jak nowe.
Wow, twoje włosy wyglądają wspaniale. Jak ty to robisz? To nie ja, to moja Schauma.
Nowa Schauma z witaminami wzmacniającymi. Do trzydziestu procent mocniejsze włosy, ponieważ tylko mocne włosy to piękne włosy.
Ach, to dlatego wszyscy mężczyźni stoją w kolejce do ciebie.
Schauma, ponieważ tylko mocne włosy to piękne włosy. Firmy Schwarzkopf.
Nie urzekła mnie twoja melodia.
Nie lubię, jak mi tak ktoś mówi tak nieładnie, tak bezczelnie.
Obrażać ludzi to łatwo, prawda?
Przeszłam.
Nie, nie, przeszłaś. A teraz zaśpiewaj, spróbuj teraz zaśpiewać.
Ore, ore.
I pamiętajcie, czujemy bluesa.
Na program Idol zaprasza Zbyszko, producent napoju American Ginger.
Dzięki sprzedaży tych produktów oraz darowiznom bezpośrednim zebraliśmy na sprzęt diagnostyczny do wykrywania nowotworów u dzieci z całej Polski cztery miliony osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć złotych. Jaś, Ania, Maciek, Zosia i inne dzieci dziękują wszystkim, którzy wzięli udział w akcji Podaruj dzieciom słońce.
Napady, wypadki, tajemnicze morderstwa.
Nie mieli szans. Boże, przebacz. Ta choroba bardzo szybko się rozprzestrzenia.
Wszechobecna przemoc, której zapobiec może tylko Strażnik Teksasu. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Po prostu, wiesz, kiedyś myślałem, dlaczego nie jestem, z, y, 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 często nie jestem zrozumiany.
Paweł Kukiz.
Telewizja kłamie i koniec, i tyle, no.
Grupka stała dziesięciu i dostałem butelką w głowę.
Jeżeli grupa jest jakaś, która nam się sprzeciwi, bijemy ich, tak?
Czasem warto jest dać temu człowiekowi szansę.
Uczę się. Nie biję innych już, tak jak to robiłem wcześniej.
W najbliższym programie Młodzieżowe gangi.
Nasze dzieci. Dzisiaj, godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia.
Hongkong, deszcz, doskonała fryzura. Paryż, słońce, optymalna ochrona włosów. Miami, wiatr, fryzura wciąż bez zmian. Taft na każdą pogodę, zawsze idealna fryzura.
Prawie zawsze.
Taft na każdą pogodę. Schwarzkopf, profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
My name is Carlsberg. Carlsberg, probably the best beer in the world.
Halo?
Wnuczysiu? Za górami, za lasami żył sobie pewien chłopiec.
Teraz dzięki nowym taryfom Komfort w sieci Era po dwudziestej pierwszej możesz rozmawiać za darmo.
Mamo, co słychać?
Sprawdź, w sieci Era naprawdę możesz więcej. W taryfach Komfort także darmowe weekendy.
Fortuna przedstawia. Ojciec rodu klasyczny pomidor miał dwóch synów. Jeden wpadł w złe towarzystwo.
Bandito.
Drugi się zakochał.
Amore.
Tak powstała Fortuna Pomidorów. Rodzina smakiem silna.
Co za spóźnienie to jest, Kowalski?
trzy, jedenaście, piętnaście, osiemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery.
Co?
To, że teraz to mi to lotto.
Chcesz zmienić swoje życie? Zagraj w Dużego Lotka. W każdą środę i sobotę miliony do wygrania. Duży Lotek. Zmień świat na lotto.
Dostałam się! Patrz! Możesz więcej!
Bo minuta rozmowy w sieci Era i na telefony stacjonarne kosztuje tylko trzydzieści dziewięć groszy. Era, możesz więcej. Szlachetna, gorzka czekolada i prawdziwe ziarna kakaowca. Delikatne migdały i wiórki kokosowe w białej czekoladzie. Chrupiące kawałki orzechów arachidowych. Princessa Gold w trzech wyjątkowych smakach. Od Nestle.
Tatra mocna. Moc z charakterem.
Nigdy tego nie doczyszczę.
Ten koszmar to na szczęście tylko film. W domu zmywanie to pestka.
Z Purem Ekstra. Pur Ekstra usuwa tłuszcz z naczyń w stu procentach. Dodatkowo Pur zmywa dużo więcej talerzy niż zwykłe płyny do mycia naczyń.
Możesz to zrobić łatwiej. Wypróbuj Pur. Naprawdę warto.
Pur Ekstra. Silny jak łopatka do tłuszczu.
Jakość firmy Henkel. Jedzenie to rozkosz, rozkosz smaku. Ale po każdym posiłku zęby narażone są na atak kwasów nawet sześć do ośmiu razy dziennie. Atak kwasów powoduje ubytki w mineralnej strukturze szkliwa, a to prowadzi do powstania próchnicy. Żucie gumy Orbit po każdym posiłku powstrzymuje ataki kwasów, dzięki czemu szkliwo zębów wzmacnia się. Guma Orbit chroni zęby przed próchnicą po każdym posiłku. Rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne.
Dobrze, że już wieczór, bo o dwudziestej pierwszej w taryfach Era Komfort rozpoczyna się rozmawianie za darmo. Sprawdź, w sieci Era naprawdę możesz więcej.
Grupa zapalonych naukowców bada niezwykłe zjawiska natury.
Jadą do centrum tornada.
Są odważni i zdecydowani na wszystko. Nazywają ich łowcami tornad.
Niedobrze.
Chęć poznania groźnego żywiołu zamienia się w walkę o przetrwanie. Twister. Jutro o dwudziestej pierwszej.
Ksawery odwołał swój ślub? Tak. A co z testamentem? Przecież tam było napisane, że Ksawery musi się w ciągu roku ożenić, tak?
Pamiętam, jak nas to wtedy bawiło.
On nadal bawi, no. Nie no, proszę cię, odwołał swój ślub?
No odwołał, no to ja ci mam powiedzieć.
Pensjonat pod różą. Nowe odcinki już wkrótce. Dwa razy w tygodniu.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Uwaga! Posezonowa oferta. Tylko teraz zestaw satelitarny za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów.
Darmowe rozmowy w jednej idei. Teraz każdego dnia możesz rozmawiać za darmo, nie tylko z jedną wybraną osobą, ale nawet z trzema. Możesz też wybrać darmowe weekendy do całej idei i na numery stacjonarne. A telefon Nokia sześćdziesiąt jeden zero zero masz już za złotówkę. Więcej darmowych rozmów w jednej idei i kropka. Mistrzowska oferta. Teraz dla Ciebie.
Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebował świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie.
Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
Myślisz, że powinnam wybrać jego?
Wytrzymasz z nim pół roku? Dla mnie miesiąc to maks.
Teraz w Era Tak Tak możesz przez pół roku es em esować za darmo. Wystarczy tylko wybrać właściwą osobę.
Może aktywujemy między sobą?
Sprawdź, w Era Tak Tak naprawdę możesz więcej.
Bobby Cooper i kłopoty od zawsze stanowili parę. Zły los daje o sobie znać nawet w dalekiej Arizonie. Fatalny romans. Brudna robota to tylko początek problemów. Nick Nolte, Jennifer Lopez i Sean Penn w filmie Olivera Stone'a Droga przez piekło we wtorek o dwudziestej pierwszej.
Nie urzekła mnie twoja melodia.
Nie lubię, jak mi tak ktoś mówi tak nieładnie, tak bezczelnie. Obrażać ludzi to łatwo, prawda?
Przeszłam.
Nie. Nie, przeszłaś. A teraz zaśpiewaj, spróbuj teraz zaśpiewać.
Ore, ore.
I pamiętajcie, czujemy bluesa.
Oto Filip.
Moja mama.
Pokój mojego syna.
Mój pokój!
Fryzura.
To dopiero fryzura!
Ulubieniec domu.
Mój ulubieniec!
Coś pysznego.
Coś pysznego!
Dużo mleka.
Dużo kakao!
Według mamy i według Filipa najlepsza przekąska to Kinder Delice. Kinder Delice. Równowaga smaku i wartości odżywczych. Teraz nowy smak. Kinder Delice kokosowy.
Dziś wieczorem muszę wyglądać wyjątkowo. Tylko co zrobić z tym kolorem włosów?
To żaden sekret. Miliony kobiet już wiedzą, bo zaufały marce Palette. Palette Deluxe Prestige Collection z ekstraktami z pomarańczy nadaje kolor pełen blasku.
I pielęgnuje włosy. Tak lśniące, tak odżywione.
Nowa Palette Deluxe Prestige Collection firmy Schwarzkopf.
Septolete Plus szybko łagodzi uciążliwy ból gardła. Pokonaj ból, który ściska twoje gardło. Septolete. Kiedy bakterie atakują gardło, odpowiedz kontratakiem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Konkretnie się narąbałem!
Karnaś, piwo po zbóju.
Teraz z nowym szamponem Herbal Essences masz wyjątkowo zmysłowy kontakt z naturą.
Oh.
A nowa odżywka z proteinami zapewni Twoim włosom podwójną przyjemność.
Nie wystarczyłby nawet raz.
Jedwabiście lśniące i naturalnie piękne włosy to wynik wspólnego działania szamponu i odżywki. Nowy Herbal Essences.
Panie Kowalski, dwa procent to wszystko, na co może pan liczyć. A jeżeli ruszy pan, panie Kowalski, pieniądze przed terminem, <laughs> to straci pan wszystkie odsetki.
Co powinien zrobić Kowalski? Sprawdź w poniedziałek w dowolnej gazecie.
W całej Europie proszki do prania poddawane są niezależnym testom. Skuteczność wiodących w Polsce proszków przetestowano na plamach z trawy, soku, krwi, sosu i innych. W sumie na dwudziestu ośmiu trudnych do usunięcia zabrudzeniach. Zwycięzcą testu okazał się Persil. Persil zasługuje na złoty medal. Persil. Poczujesz różnicę.
Przy mokrym i uporczywym kaszlu sięgnij po Flavamed. Flavamed to syrop o smaku malinowym, który rozrzedza zalegającą wydzielinę, ułatwia jej odkrztuszanie i w efekcie oczyszcza drogi oddechowe, a twoje dziecko wróci do ulubionych zajęć. Flavamed malinowy i masz kaszel z głowy, także w tabletkach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na film zaprasza sponsor, producent Novorutinu C wspomagającego naturalną odporność. Novorutin C wspomaga naturalną odporność.